Hej! Zanim zobaczycie wycieczkę, kilka słów komentarza. Nie planowałem pełnej relacji z ośmiodniowej objazdówki po południowym Maroku Magiczne Południe, organizowane przez Rainbow Tours. Myślałem o krótkim filmiku dla znajomych. Urzekła mnie jednak przyroda, kultura i ludzie Maroka oraz sama organizacja wyjazdu. Stąd postanowiłem podzielić się z wami tym, co zobaczyłem, z tym zastrzeżeniem, że film nie oddaje tego, co doświadczyłem realnie. Szczególnie obrazy ludzi, którzy po prostu nie lubią być fotografowani. Film to reporterski przegląd wycieczki, podzielony na dni wyjazdu zarówno dla tych, którzy byli, jak również tych, którzy planują zwiedzanie. Miłego oglądania. Pierwszy dzień wyjazdu to 4,5-godzinny lot z Polski do Argadiru. Zakwaterowanie w hotelu nieopodal plaży oraz czas wolny do wieczora z obiadokolacją. W ten dzień najlepiej zaopatrzyć się w walutę na lotnisku i wodę na podróż. Kolejny dzień to adaptacja do marokańskich krajobrazów. Pierwsze stare miasto i targ, na którym koniecznie trzeba spróbować daktyli. W drugiej połowie dnia zaczyna się uczta dla oczu. Górskie krajobrazy, warownie i plany filmowe produkcji hollywoodzkich.
Jeżeli chodzi o kontakt tutaj między nami, ze mną, to jesteśmy praktycznie dwa czarnej, brązowej, baranki, tak. Balsam arganowy. Ja mówię o zaletach 100% oleju i taki jest dosyć charakterystyczne. Po pierwsze są organizowane stamtąd wyprawy w góry, bo tutaj te góry, które przejeżdżamy, to gdzieś tutaj niedaleko.
Drugi dzień podróży rozpoczyna zwiedzanie studia Atlas z planami filmowymi, wizyta fortecy i po przyjeździe przez góry oazy z palmami daktylowymi. Pod koniec dnia jeszcze berberyjskie muzeum i oryginalny, kolonialny hotel na nocleg.
Zaczynamy rozmowy z takimi osobami z dwóch powodów. Po pierwsze, nie wiecie, tutaj też się produkuje takie olejki CBD. No więc chciano za jakie on pomidory, jakie ogórki, o czym on mówi, prawda? Po pierwsze, nie te dziwną rzeką, ponieważ do połowy, mniej więcej tam 500 ponad, tuż po pandemii były, słuchajcie, bardzo zielone, to w ogóle.
Dzień czwarty jest nietypowy. Szybki transfer do hotelu z postojami na kawę oraz indywidualny obiad. Czas na relaks przy basenie hotelowym oraz główny punkt wyjazdu – zachód słońca na piaszczystej pustyni.
Jeśli wyjdzie, opijecie herbatki i zmienimy miejsce. Do środka. Tu, gdzie ja siedzę z częścią, to tutaj jest jadalnia. Tam
Kolejny dzień to wizyta w warsztacie kamieniarskim, starożytne systemy nawadniające, a przede wszystkim gaje palmowe i wąwóz rzeki Todra. Pod koniec dnia sklep z wyrobami z róży damasceńskiej. Nocleg w znanej z drugiego dnia miejscowości.
Że w niektórych miejscach troszkę wyżej. I tam spędzimy sobie w czasie panowie modlą się za tydzień. Ale w ciągu roku już powinien, słuchajcie, gdzieś tam po lewej. I no, wiadomo było, że nigdy tam mają prawo robić sobie taki tatuaż z boku oczu, na zewnątrz oczu właśnie takiej waleczności. No tu jakbym was wypuściła, to bylibyście atrakcją dla nich większą niż oni dla was. No i targ jest spożywczy. Przejechać, bo się nie zmieścimy na dwa autokary. Dopiero co było święto róży, więc ją pięknie odnowili, odmalowali.
Ja mówię, że dla nas tak cały czas. Bo są
Dzień szósty to autobusowa wyprawa do gwarnego Marrakeszu przez góry Atlasu Wielkiego. Spędzone popołudnie na suku i głównym placu miasta długo pozostanie w pamięci.
Tylko tak, że oni ją zamknęli na jakiś tam okres Ramadan, czyli trzeci filar islamu. Jest wygodniej, prościej, szybciej i bezpieczniej. I tu się skały nie rozsuwają.
Poczekaj, poczekaj.
Ja czasami proszę też takie osoby, jak już się przyznają, że tak, chyba że ktoś ma wprawę w pilnowaniu paszportu przy sobie.
Schowała potem, to byłoby dobrze. Schowaj się.
I właśnie
Ostatni dzień objazdu, a przedostatni pobytu to poranna wizyta w ogrodzie Majorelle w Marrakeszu i powrotny przejazd do Argadir. Po południu czas wolny na plażowanie, kąpiel lub zakupy.
To jednak wybraliście królową. No, nawet mnie to cieszy.
Chodzę tam, gdy jestem samotny. Brawo, momentami weterynarza. Poszedłem intuicyjnie pewnie. Jeśli zaś chodzi o Obiecuję, że długie lata przygotowań.
I na cesarski, i na południu, może kiedyś na jakiś jeepy.
Ósmego dnia pobytu w Maroku, po śniadaniu pakowanie, transfer na lotnisko i powrót do Polski. Dziękuję za uwagę. Jeżeli film Ci się spodobał, proszę o łapkę w górę.